Cześć, kolejne Q and A. Dzisiaj będzie na różne tematy, ale zanim do nich przejdę, wytłumaczę się trochę, czemu jeszcze nie mam mojego artykułu o komputerach do retuszu, bo kilka takich pytań padło. Nie ma go dlatego, bo powodów jest dużo, ale głównie dlatego, że w momencie, kiedy powiedziałem, że w tym tygodniu będzie, będzie wrzucone, a zapowiedziałem to chyba tydzień temu, to się okazało, że prawdopodobnie na W W D C, czyli piątego czerwca, będzie pokazany nowy MacBook Pro. To są tylko plotki, ale powiedzmy, że w miarę wiarygodne. I gdybym teraz wypuścił ten artykuł, to w ciągu dwóch tygodni zrobiłby się nieaktualny, musiałbym go poprawiać, no ale w ten sposób tego uniknę. Także będzie za około dwa tygodnie, no mniej więcej dwa tygodnie, bo za tydzień będzie konferencja. Potrzebuję trochę czasu na poprawienie tego i wtedy go wypuszczę. Poza tym, kiedy ja go zaczynałem pisać, to procesory A M D były niedostępne. To znaczy procesory były, płyty główne pod, pod tą platformę były niedostępne. W tej chwili można już je normalnie kupić, więc musiałbym i o to zaktualizować wpis. A nie wiem, czy tego nie zrobię dopiero w październiku, bo to byłaby bardzo duża aktualizacja. Ale tak czy tak, w ciągu dwóch tygodni wpis się już na pewno pojawi. Kiedyś mówiło się, że P N G zdetronizuje J P G, ale nic takiego się nie stało. Twoim zdaniem, jako co lepiej zapisywać zdjęcia do internetu? Głównie chodzi o zastosowania social media i portfolio. Ja używam jednego i drugiego. Teoretycznie P N G jest lepsze, w praktyce właściwie w przypadku zdjęć mniej więcej na jedno wychodzi. Większe różnice widzę w przypadku grafik, zrzutów ekranu i tego typu rzeczach niż w zdjęciach. Ym, mało skompresowany J P G wygląda dobrze. Zakładam tutaj oczywiście, że to jest plik do publikacji, a nie do ponownej obróbki. No to wtedy J P G się nadają całkiem ok. Duża różnica jest w przypadku Facebooka. On chyba cały czas dość kiepsko traktuje J P G, które mają dużo cieni, czyli może nie tyle dużo cieni, co dużo czarnego. Na przykład zdjęcie studyjne na czarnym tle. Jeśli jest przejście z koloru szarego do czarnego, to w P N G będzie wyglądało dobrze, w J P G to będą jakieś straszne pasy, przejścia tonalne się całkowicie rozwalą, będą fatalne. No i wtedy używam P N G. Jakim programem nagrywasz filmy z retuszu? ScreenFlow jest i na Maca, i na komputery z Windowsem. Kiedyś używałem QuickTime, QuickTime'a, tylko że tych plików nie dało się za bardzo edytować, to znaczy powiększenie jakiegoś fragmentu, nie wiem, powiększenie kursora, powiększenie jakiegoś konkretnego okna, tego typu operacje, no to tam to nie było możliwe, wszystko trzeba było edytować w ogóle w osobnym programie, który miał mniejsze możliwości. ScreenFlow póki co dla mnie nie ma żadnych ograniczeń, to znaczy nigdy nie brakowało mi żadnej funkcji w nim, połowy w ogóle nie wykorzysty-, nie wykorzystuję I wszystko, co robiłem w kursie online, w kursie retuszu online, było na ScreenFlow. Wszystko, co publikowałem gdzieś tam na face, nie na Facebooku, na YouTubie, no czyli w sumie niewiele, to też było robione w ScreenFlow. No i wydaje mi się, że jest ok, tylko kosztuje sto dolarów, ale jak na te możliwości, które oferuje, myślę, że w porządku cena. Według Ciebie lepiej pokazywać klientom wydrukowane portfolio, czy kupić iPada trzynaście cali albo coś podobnego? Nie wiem, bo to zależy od tego, w jakim świetle te zdjęcia będą pokazywane. Jeśli w słabym, no to co ci po tym, że wydruki będą dużo lepszej jakości niż, niż to, co pokazuje iPad, no bo będą dużo lepszej jakości, iPad nie jest w stanie pokazać tak ostrego obrazu, tak szczegółowego, tak, z tak dużym gamutem i tak dalej. Natomiast nic ci to nie da w słabym świetle. Wydruki mają też ten plus, że mogą być ogromne. Na przykład Marcin Tyszka, z tego co pamiętam, pokazuje swoją teczkę w rozmiarze A dwa. Jest to ogromne, jest to strasznie ciężkie, bo waży tyle co cały worek iPadów, no ale na pewno wrażenie robi niesamowite. Na iPadzie czegoś takiego, czegoś takiego nie uzyskasz. Robię zdjęcia tylko na blog i Instagrama. Są tylko uzupełnieniem innych treści. Większość z telefonu, czasami z aparatu. Polecisz jakiś program do prostej obróbki na komputerze? Photoshop jest za drogi i za skomplikowany, a program dodany do aparatu nie umożliwia wstawiania podpisów, ramek i tak dalej. A fajnie byłoby mieć wszystko w jednym miejscu. Mega popularny i z całkiem fajnymi możliwościami jest Pixelmator. Masa znajomych blogerów z tego korzysta, wszyscy są zachwyceni. Ewentualnie Affinity Photo, bo Pixelmator jest tylko na Windows, jest tylko na Maca, nie ma go na Windowsa, a Affinity Photo jest na wszystko. No nie na wszystko, nie ma go na Linux i tak dalej, ale jest na Windowsa i jest na Mac O S-a. No. Ewentualnie możesz użyć jeszcze Lightrooma albo jakiejś innej wywoływarki, wywoływarki rawów, bo tam się da też obsługiwać J P G, ale myślę, że do Twoich zastosowań się to średnio sprawdzi. Warto kupić kaptur na monitor, myślę nad takim uniwersalnym, a nie od E I S O. Na to pytanie nie da się odpowiedzieć, czy warto, czy nie warto, bo albo kaptur musisz mieć, bo oświetlenie w pomieszczeniu masz takie, że no, musisz go mieć, bo inaczej to, co widzisz na ekranie, będzie wyświetlane kiepsko, albo jest ci kompletnie zbędny. No ewentualnie jakieś tam sytuacje pośrednie, ale to się rzadko kiedy zdarza. No więc tak, kaptur według mnie to jest ostateczność i ja go unikam jak tylko mogę. Po kolei. Kaptur, gdybym miał, gdybym miał tutaj zamontowany kaptur, to miałby problem, miałbym problem z nagrywaniem dźwięków przy screencastach, nie miałbym jak ustawić sobie mikrofonu tak jak należy, musiałbym ten kaptur wtedy ściągać. Gdybym teraz sobie zrobił nagranie, to prawdopodobnie też bym ten kaptur musiał ściągać, żeby ten monitor jak, jakkolwiek sensownie wyglądał. Mam obok drugi ekran, co prawda tylko z laptopa, no ale jednak kaptur z boku zasłania ten obszar, więc musiałbym go trochę przerobić. Albo musiałbym laptopa ustawić inaczej niż jest teraz, mniej wygodnie.
Co tam jeszcze? Gdyby ktoś do mnie przyszedł i chciałbym mu pokazać zdjęcia, to kaptur by tylko utrudniał. Także kaptur ma swoje zalety i czasami jest potrzebny, ale ma też sporo wad. No i dobra, kiedy kaptur jest potrzebny? Wtedy, kiedy masz jakieś odblaski na ekranie albo kiedy masz spadek kontrastu przez oświetlenie, które jest w pomieszczeniu. Tak by się mogło dziać na przykład wtedy, kiedy tutaj miałbym ścianę białą i ta ściana odbijałaby bardzo dużo światła w kierunku monitora. No to wtedy kaptur z boku odciąłby to światło. Albo gdybym miał nad sobą w tym miejscu sufit w miarę nisko, albo tam byłoby światło, które by odbijało bardzo dużo światła w dół i ono by się odbijało w monitor. Tak mogłoby się też dziać wtedy, kiedy ściana za monitorem, czyli w tym momencie ta, która jest tam, gdzie aparat mniej więcej, gdyby ta ściana była cała biała. Ale wtedy tak naprawdę nawet kaptur by nic nie pomógł, bo to jest światło, które się odbija w taki sposób, że no, kaptur tam na nic się nie zda. Także czasami kaptur pomaga, nie zawsze. No i jak to sprawdzić? Uruchamiasz sobie na ekranie monitora czarny obraz i to jest ważne, żeby ten monitor był uruchomiony, a nie był po prostu wyłączony, bo on ma wtedy swoje podświetlenie. Także uruchamiasz coś, czarne, coś czarnego, wyświetlasz to na całym ekranie, no i patrzysz, co się odbija. Jeśli to będzie ściana, która jest za twoimi plecami, no to wtedy masz duży problem i kaptur tego nie rozwiąże. Ale jeśli to jest coś po bokach, no to wtedy jest ok i kaptur pomoże. Weź sobie kawałek czarnego brystolu albo czegoś podobnego, ustaw sobie to w ten sposób, że wiesz, tutaj u góry, tak jak to by był normalny kaptur. No i wtedy porównaj, czy coś się zmienia, czy te odblaski znikają. Tak samo później zrób po bokach. Jeśli znikają, no to ok, kaptur, <clears throat> przepraszam, no to wtedy ok, kaptur jest Ci potrzebny i on Ci polepszy obraz. I tak będzie w przypadku matryc, które są satynowe, które są błyszczące. Jeśli masz matrycę matową, no to wtedy nie widać odblasków, ale może się okazać, że kontrast na ekranie będzie lepszy w momencie, kiedy sobie przyłożysz ten brystol. No i wtedy też będziesz potrzebował kaptura. Jeśli nie, jeśli się nic nie zmienia, no to są dwie opcje. Albo kaptur jest Ci niepotrzebny, bo masz po prostu naturalnie dobre oświetlenie, albo to oświetlenie jest tak fatalne, że nawet kaptur Ci nie pomoże. No i wtedy musisz pomyśleć nad tym, jak je poprawić, a dopiero później, jeśli nie będziesz w stanie poprawić wszystkiego, no to na sam koniec ratujesz się kapturem. Tyle na dzisiaj i standardowo za dwa tygodnie widzimy się znowu. Do zobaczenia, cześć!